Hej, yo! Tu Dominika. Być może w tle tego dzisiejszego filmiku będziecie słyszeć różne dziwne głosy, za co bardzo przepraszam. I postaram się, żeby ten filmik był w miarę krótki, bo te dźwięki naprawdę mi przeszkadzają. W dzisiejszym filmiku chciałabym poruszyć temat pierwszej wyprowadzki z domu rodzinnego. Ja osobiście podjęłam decyzję, żeby na studia wyprowadzić się właśnie z domu rodzinnego, z miasta rodzinnego, do większego miasta, do Warszawy. No i oczywiście, co za tym idzie, musiałam się wyprowadzić od rodziców. Po raz pierwszy w życiu. Wielu młodych ludzi, myśląc o takiej przeprowadzce, myśli tylko o jej plusach. Zawsze stwierdzają, że tak bardzo chcą już się uwolnić od rodziców, mają dosyć ich gderania, cały czas się z nimi kłócą i chcą już naprawdę poczuć wolność i samodzielnie mieszkać, ewentualnie mieszkać z jakimiś znajomymi. Ja nigdy nie czułam jakiejś wielkiej potrzeby uwolnienia się od rodziców, żyło mi się z nimi naprawdę całkiem nieźle. I przyznam szczerze, że ta decyzja z przeprowadzką nie przyszła mi bardzo łatwo. Przez wiele dni byłam naprawdę smutna i przygnębiona z tego powodu. W dzisiejszym filmiku postaram się przedstawić Wam plusy i minusy tego typu przeprowadzki. Na pewno jednym z takich plusów jest to, że możecie się dość szybko usamodzielnić. Wasi rówieśnicy, którzy wciąż przez najbliższe trzy pięć lat będą mieszkali ze swoimi rodzicami, najprawdopodobniej nie będą tak samodzielni jak wy i podejmowanie różnych decyzji czy załatwianie dorosłych spraw będzie dla nich dużo trudniejsze niż dla was. Z drugiej strony, w pewnych momentach będziecie zmuszeni do bycia samodzielnym i często będzie się zdarzało tak, że akurat w tym momencie tak bardzo poczujecie, że chcecie być jeszcze dzieckiem, a będziecie musieli załatwiać jakieś dorosłe właśnie sprawy, to co zwykle załatwiali za was rodzice i tak dalej. Też muszę to stwierdzić, że czasami z naszymi rodzicami trochę ciężko jest wytrzymać. Gdy z nimi mieszkacie i jesteście jeszcze nastolatkami, to prawdopodobnie często zdarzają wam się choćby małe kłótnie. Z kolei jak się wyprowadzicie z domu, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że albo nie będziecie się mieli w ogóle do kogo odezwać, bo będziecie mieszkali sami, albo waszego współlokatora nigdy nie będzie w domu, albo po drugie będziecie się kłócić właśnie ze współlokatorem, który jest wam zupełnie obcą osobą i z rodzicami chociaż jest taka sytuacja, że jednak ich kochacie, a tego współlokatora możecie zwyczajnie nie polubić, a nie fajnie mieszka się z osobą, której się nie lubi. Czy kiedykolwiek wasi rodzice prosili was o to, abyście coś ugotowali w domu? Albo na przykład wasi rodzice gdzieś wyjechali, no i musieliście sobie sami załatwić jedzenie? Gdy wyprowadzicie się z domu rodzinnego, tak będzie każdego dnia. Jeśli tylko zależy wam na oszczędzeniu choćby małej sumy pieniędzy z waszego kieszonkowego na przykład, no to prawdopodobnie przyda wam się bardzo umiejętność gotowania, bo jednak gotowanie samemu jest najczęściej dużo tańsze niż chodzenie za każdym razem do jakiejś restauracji, czy nawet jakiejś jadłodajni.
I też musicie zwrócić uwagę na to, że na przykład jak wam się chce jeść nagle w niedzielę o godzinie dwudziestej drugiej, to gdy wyjdziecie z mieszkania i rozejrzycie się w okolicy, prawdopodobnie nie będzie otwarty żaden sklep i będziecie po prostu musieli czekać już do rana następnego dnia, żeby wyskoczyć po świeże bułeczki. Także jeśli chodzi o jedzenie, lepiej już planować sobie kolejne posiłki z wyprzedzeniem. I zawsze lepiej mieć jakiś tam zapas jedzenia w lodówce czy w szafce. Wyprowadzając się z domu, musicie stać się bardziej odpowiedzialni nie tylko za siebie, ale może też za na przykład jakąś roślinę. Jeśli lubicie mieć w pokoju postawione kwiatki, to musicie pamiętać, naprawdę musicie pamiętać, żeby je raz na jakiś czas podlewać. Być może w domu rodzinnym zawsze robili to wasi rodzice, albo zawsze wam przypominali o tym, ale gdy sami o to nie zadbacie teraz, to te kwiatki szybko wam zwiędną. A, no i pamiętajcie, żeby nie podlewać ich z kolei zbyt często. Jeszcze jedna rzecz, jaką chciałabym poruszyć, która jest bardzo ważna dla wielu młodych ludzi, to imprezy. Gdy mieszkacie z rodzicami, często nie pozwalają wam iść na jakąś imprezę, czy mówią wam, że musicie wrócić bardzo wcześnie do domu. Natomiast gdy wyprowadzacie się z domu, wtedy możecie praktycznie chodzić na każdą imprezę, na jaką chcecie, możecie wracać na drugi dzień rano. No ale powiem wam tak. Sprawa wygląda następująco. Jeśli wyjeżdżacie i macie zamiar studiować, no to takie zbyt częste imprezy nie są zbyt dobre, bo jednak czasami warto by się nauczyć czegoś, czy choćby wyspać. A po drugie, prawdopodobnie nie będziecie mieć aż tyle kasy, żeby co chwilę wydawać ją na kolejne imprezy. Także nad tym też warto się zastanowić. Wiadomo, jedna impreza raz na jakiś czas nikomu nie zaszkodzi, ale nie przesadzajmy z tą częstotliwością. Myślę, że mogłabym jeszcze powiedzieć o kilku sprawach, ale jak na razie ostatnią kwestią, jaką chciałabym poruszyć, to właśnie załatwienie spraw. Mimo że na przykład jesteś już młodym dorosłym, już masz skończone osiemnaście lat, ale mieszkasz z rodzicami, to rodzice często załatwiają za ciebie różne sprawy, czy na przykład związane z lekarzem, z jakimiś dokumentami, no przeróżnymi sprawami. Natomiast gdy się wyprowadzasz z domu rodzinnego, ta sprawa wygląda zupełnie inaczej. Już teraz naprawdę jesteś dorosły i naprawdę musisz załatwiać wszystkie te sprawy samodzielnie. Także widzicie, póki mieszkacie z rodzicami, nie ma za bardzo co narzekać na tych rodziców. Pewnie nie są tacy źli. No i to już wszystko, co mam do powiedzenia w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że czegoś się ode mnie dowiedzieliście. Tak jak widzicie, mieszkanie z rodzicami wcale nie jest takie złe. Chyba można jakoś wytrzymać z tymi waszymi rodzicami, no naprawdę. Powiem krótko, nie ma jak u mamy. Jeśli podobał Wam się ten filmik, proszę, dajcie mu kciuka w górę. A jeśli chcecie oglądać moje kolejne filmiki, zasubskrybujcie ten kanał. I jeśli macie do mnie tylko jakieś pytania, napiszcie je w komentarzach niżej. No dobra, no to ja teraz idę wyrzucić śmieci. <laughs>